Orędzie Maryi przekazane do Luz de Maria de Bonilla czwartego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Umiłowane dzieci mego niepokalanego serca, noszę was w mym niepokalanym sercu. Błogosławię was, dzieci, błogosławię was. Przychodzę, by prosić was o nawrócenie. Widzę tak wiele mych dzieci, które się nie nawracają i coraz bardziej oddalają się od mego boskiego Syna. Przychodzę dla tych dzieci, które mają serca z kamienia, do których nie przenika nawet rozum. Widzę dzieci napełnione wyniosłością, zanurzone w głębokiej i poważnej pysze, pływające w samowystarczalności i o przekraczającym miarę pragnieniu wyniesienia się ponad swych braci. Jest pilne, dzieci, żeby kierunkiem waszej duchowej drogi był ten mego boskiego Syna, a żeby wiara utrzymała was mocnymi w chwilach, z jakimi będziecie się mierzyć. Znajdujecie się w punkcie, w którym wojna rozszerzy się na poziom światowy. Żywioły zwróciły się przeciw mym dzieciom, działając z coraz większą siłą, smagając was raz po raz, bo jesteście tak nieposłuszni. To ich działanie już się nie zatrzyma, lecz będzie trwało dalej i cała ludzkość będzie cierpieć. Dzieci mego boskiego Syna, jako część tego pokolenia przeżywacie ten czas zmian we wszystkich aspektach i ludzkość będzie doświadczana, a zarazem wprowadzana w zamęt, by straciła wiarę. Nadchodzą zmiany, jedna po drugiej i z wielkim hukiem, by was zdezorientować, w celu sprowadzenia was z prostej drogi.
Po hałasie i zamęcie znajdziecie się w absolutnej ciszy. Ci, którzy dalej uparcie szukają Boga w tym, co nie jest z Boga. Szukajcie nawrócenia. Jest konieczne, żebyście byli dobrzy. Modlitwa jest sprzymierzeńcem wszystkich mych dzieci. W każdym momencie. Idźcie dalej bez lęku, lecz wręcz przeciwnie, mówiąc, że Bóg jest Bogiem, a wy Jego dziećmi. Musicie jasno deklarować, że jesteście dziećmi mego boskiego Syna. Deklarujcie to ciągle. Dzieci, módlcie się za wasze rodziny i za cały świat, żeby w którymś momencie powrócił do owczarni i odnalazł wiarę. To właśnie macie robić. Modlić się za tych, którzy nie wierzą, nie modlą się i nie adorują. Wysiejcie ziarno i pozwalajcie, by mój boski Syn wraz ze mną, waszą matką, nawadniali ziemię, tak by ziarno wzeszło. Umiłowane dzieci, musicie odsunąć na bok to ludzkie ego, któremu pozwoliliście działać bez rozsądku. Ludzkie ego nie jest podstawą szukania szczęśliwości. Nigdy nie doprowadzi was do odkrycia prawdziwej szczęśliwości. Nie upatrujcie swych celów w ludzkim ego, aż je okiełznacie i by nie niszczyło ono rozumu umieszczonego w Bogu Trójjedynym. Umiłowane dzieci mego boskiego Syna, nie cierpcie z mego powodu. Ja wszystko zachowuję w tajnym schronieniu mego serca i ofiarowuję za całą ludzkość. Módlcie się, dzieci, módlcie się. Ziemia cierpi z powodu silnych trzęsień ziemi. Módlcie się, dzieci, módlcie się. Ameryka Łacińska cierpi z powodu silnych trzęsień ziemi. Wyspy i niektóre wybrzeża są smagane przez huragany. Módlcie się, dzieci, módlcie się. Bunt narasta w różnych krajach, które wcześniej wydawały się uśpione. Módlcie się, dzieci, módlcie się. Liban cierpi z powodu sił przyrody i z powodu bratniego kraju. Módlcie się, dzieci, módlcie się. Japonia i Tajlandia cierpią z powodu sił przyrody. Módlcie się, dzieci, módlcie się za siebie samych. Módlcie się, dzieci.
Módlcie się za Amerykę Południową. Nadciąga oczyszczenie na jeden kraj po drugim. Módlcie się, dzieci. Módlcie się. Nadchodzi triumf mego niepokalanego serca, w którym to sercu są wszystkie me dzieci. Ukochane dzieci, trwajcie w czujności. Wstrząsy następują z dużą siłą i częstotliwością. Nie lękajcie się. Czyż nie jestem tu ja, która jestem waszą matką? Przyjdźcie do mnie, biorę was za rękę i prowadzę do mego boskiego Syna. Aniołowie was ochraniają, bądźcie pełni miłości. Dzieci, nie lękajcie się, bądźcie mocni. Kochane dzieci mego boskiego Syna, w tych czasach nieporozumienia trwajcie w wierze, nie słabnijcie, szukajcie w każdej chwili mego boskiego Syna, Króla Królów i Pana Panów, którego jest cześć, moc i chwała na wieki wieków. Amen. Błogosławię was, Mama Maryja.